Cześć kochani, dzisiaj robimy ciasteczka pszen-, ciasteczka pszenne, chciałam powiedzieć. <laughs> Ciasteczka y, kruche, zobaczymy, co dodamy do środka, ale ogólnie robimy kruche mm, ciasteczka. I potrzeba nam tak, dwieście, jak widzicie, dwieście gram masła, y, cukier puder, to tam było y, w skrz-, nie wiem, zaraz Wam powiem, <laughs> dwie szklanki mąki i jedno jajko. I już Wam mówię, ile y, cukru pudru. Y, cukru pudru zero przecinek trzy szklanki. <laughs> Także mniej niż połowa. No i robimy sobie kruche ciasto. Wysypujemy dwie szklanki, ja robię na blacie, będzie mi chyba najwygodniej. Wysypuję dwie szklanki mąki, dodaję masło, siekam i później się odezwę, co dalej. Ok, dodajemy teraz masło. O, do środka masełko. I będziemy siekać je nożem, także jeszcze nóż nam jest potrzebny. O, twarde. Na małe kawałeczki, tak żeby się połączyło i przypominało kruszonkę, tak jakby. Także ja siekam. Pokażę Wam już, jak będzie wyglądało, gdy powinno być gotowe. Ok, i tak wygląda, czyli mamy po prostu tak jakby kruszonkę, taką widzicie. Fajna zabawa. I widzicie, to masło jest y, wszędzie, także mamy takie kawałki, to wygląda, jakby była to kruszonka, także, także myślę, że już jest ok. Dobra, i dodajemy resztę. I teraz dodajemy sobie mm, jajko.
Tam pisało dwa żółtka, jednak y, ja dodaję całe, u nas zawsze tak robiliśmy. Y, Dodaję cukier puder i soli, tylko nie pamiętam, ile tam soli pisało. Szczypta soli. Także dodajemy sobie odrobinkę. Ok, i zagniatamy. I ja najpierw sobie zrobię to nożem. Zagniatamy tak, żeby było jedno. Jak coś się zmieni i jednak będą potrzebne dwa, dwa jajka, to Wam powiem. Chociaż wątpię. Zagniatamy tak, żeby była jedna taka kulka kruchego ciasta. I odezwę się do Was, jak już będę miała to gotowe. Później już sobie wygniatam to ręką. Ugniatamy ciasto, aż przestanie się rozwalać, więc trochę to zajmuje. Um, mi się tak kruszyło bardzo na samym początku i myślałam, że tak ma być, ale pougniatałam jeszcze trochę i okazało się, że tak ma nie być i ono się zbije ładnie w całość i nie będzie nam się już kruszyło. Także jak złapiecie, to będzie się rozrywało, a nie po prostu się kruszy. Chociaż to ciasto kruche, więc ono tam i tak się będzie trochę kruszyło, ale nie powinno tak, wiecie, mocno się kruszyć. Także ugniatamy, ugniatamy długo. Fajne ćwiczenie na barki, więc jak ktoś ćwiczy, to nie musi już ćwiczyć barków.
I ugniatamy sobie teraz kuleczkę. I wkładamy na czterdzieści pięć minut do lodówki. I owijamy sobie najlepiej w stretch, ale jeżeli nie macie stretchu, to coś innego też może być. Dobra. Mamy. I owijamy sobie stretchem. I na czterdzieści pięć minut do lodówki. Około czterdzieści pięć minut. Ja włożę na czterdzieści pięć minut, więc widzimy się o dziewiątej dziesięć. I teraz wykładamy. Jak widzicie, ja już mam praktycznie wszystkie wyłożone. Wykładamy sobie tutaj tak. Ładnie mi zostanie ciasta, więc mhm. Ale już trudno. Ciasta wychodzi dużo, więc możecie zrobić troszeczkę mniej tego. Też powinno być ok. Bo ja na przykład nie będę miała co z resztą ciasta zrobić, bo nie mam już foremek i po prostu będę musiała albo upiec tak, zrobić y, taką, wiecie, y, jakąś, no, jak to się nazywa? <laughs> Zapomniałam, taki spód i po prostu nałożę na niego resztę kremu, co mi zostanie.
Nie wiedziałam, co powiedzieć. A teraz już lubisz? Nie jestem pewna. Jak to? To nie jest miejsce na taką rozmowę. Lepsze było łóżko, ale wtedy na moje kocham cię odparłaś. Dziękuję, dobranoc. Nie naciskaj. Nie naciskam. Nie ty decydujesz, kiedy będę gotowa powiedzieć, że cię kocham. Przedwczesne wyznanie. Próbowałem przedwczesności innym działaniem. To dla ciebie. Lody? Zapoznałem się z problemem kobiecych kryzysów emocjonalnych, analizując komiksy Pat. Nigdy tak jeźdźcy i lody.
Gdybyś była kotem, przyniósłbym lasagne. Leonard cię przysłał? Nie rozmawialiśmy od wczoraj. To przez twoje nagłe wyjście przegraliśmy ze Stewartem, tym kanciarzem Trójkątem. Przykro mi. Przyznam, że płakałem do poduszy. Przepraszam. Dodatkowo zaśnięcie utrudniał mi Leonard, śpiewając z Alanis Morissette. Żartujesz. Jej też ktoś powinien przynieść lody. Co ma mnie pocieszyć? Wieczorne plansze ze Stewartem i jego drużyną.
I ostatnia, a z tego to nie wiem, zrobię po prostu taki. Nałożę kremu.
Tylko, że nie jestem kapitanem.
Albo zobaczę, coś wymyślę. Najpierw wstawię babeczki.
Mam z nimi tam Kiedy? Nie wiem. Jest teraz w praniu. Nie dasz mi spokoju, dopóki tego nie zrobię. Oboje znamy odpowiedź.
I będziemy wstawiać, ale zanim wstawimy, chociaż ja sobie już włączę piekarnik.
Pogadajmy. Nie musimy, nie ma o czym. Wszystko gra.
Laki, zostaw, bo spadnie na ciebie miotła.
Gdy powiedziałam, czułaś się mocnym ukrytem. Przesadziłem.
I mamy nasze babeczki. Dobra.
Więcej.
Nastawię sobie, powiem wam na ile.
Brata dłużej niż ty.
I albo pokażę wam najpierw, co będziemy robić i
Ale kiedyś zbyt szybko zerwałam się z wyzwaniem.
nadziewamy sobie, robimy dziurki w cieście. Teraz to ciasto wyłożone w foremkach mrozimy. Znaczy mrozimy do lodówki na pół godziny znowu. To jest dość długo, jak się robi.
Lubię włoskie jedzenie.
Ale w tym czasie ogarnę trochę dom i tak dalej. I później na piętnaście minut do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni, więc ja czekam jeszcze piętnaście minut, jak są w lodówce i w tym czasie ogarniam
Teraz jestem głodny. Mówi moja mama.
i wkładamy do piekarnika, tak jak mówiłam, na dwieście stopni na piętnaście minut i wyjmujemy do ostudzenia.
Dziewczyną współlokatorem.
No i wtedy robimy krem. A krem to już jak Wam się podoba. Ja Wam pokażę tutaj jeden, ale to jak chcecie, naprawdę możecie zrobić totalnie różne kremy budyniowe, śmietankowe, jakieś z galaretką, no przeróżne. Naprawdę, także jak chcecie. No. Na razie czekamy.
Wybrać, czy jest...
Zrobimy krem. Do kremu śmietanka. Ja mam trzydziestkę. Kremek, serek mascarpone, trochę galaretki, resztę z tego, co zrobiłam do polania na wierzch i cukier puder. Łyżka. Tak na oko. I to wszystko zrobimy krem. Najpierw ubijamy, później dodajemy mm, cukier puder, serek mascarpone i galaretkę. Mieszamy na delikatnych obrotach i to tyle nakładamy na babeczki.
Przekonam się.
Laki! Cicho. I mamy piękny krem. Musi Wam nie latać, więc trzeba dość długo ucierać. Najbardziej to chodzi o tą śmietankę, żebyście utarli bardzo mocno ją. Że jest pyszne. Ja widocznie dosypywałam cukru pudru, bo był mało słodki. Mm. Pycha. No i teraz to babeczkę i na babeczkę nakładamy kremu. I na krem nakładamy borówki albo jakieś inne owoce, jakie macie, w jakiej kombinacji tylko chcecie. Ja to po prostu sobie ułożę kilka, taką mniejszą. I mamy babeczkę pierwszą. I jeszcze polewam galaretką, ale to najpierw muszę zrobić wszystkie, żeby ona jeszcze miała chwilę na zgęstnienie się. Także robię resztę i pokażę Wam całość. Wyglądają nasze babeczki. Mamy tutaj jedną porcję i tu drugą. Pięknie. Są pyszne, więc polecam. Na wierzchu mam galaretkę cytrynową, jakby co.